Siema, to ja, alax A. Dzisiaj jest odcinek dość nietypowy, jak na mój kanał, gdyż jest to odcinek o ukrytych miejscach w Sonicu. Mianowicie prezentowane będą tutaj gry Sonic 1, Sonic 2 i Sonic CD. No i są tutaj ukryte miejsca na poziomach. Wiem tyle, że w Sonicu 1 i 2 miejsca są dostępne tylko w wersji na Androida, ze względu na obecność nowych postaci, a w Sonicu CD jest prawdopodobnie na innych platformach to miejsce. No to zaczynamy. Najpierw Marble Zone Akt pierwszy z Sonica 1. No, Marble Zone ma to do siebie, że każdy poziom ma taką samą strukturę. Idziemy do samego końca i jest ściana. I potem musimy przejść pod ziemią, tak by móc przejść na drugą stronę tej ściany. I w tym przypadku, i w następnym trzeba będzie wejść na górę tej ściany przy pomocy latania bądź wspinaczki. No i tutaj lecimy, lecimy pod górę i zaraz znajdziemy to, co jest ukrytym miejscem. Mianowicie jest to taka wnęka z nieśmiertelnością. Nie ma tam nic więcej, tylko tyle. Przechodzimy do następnego. Proszę, Marble Zone Akt 3. Tak samo idziemy sobie. Tym razem jako Knuckles. Chwytamy się za ścianę i się wspinamy. Tyle, że tutaj już wyżej jest pełna ścieżka. Nie będę tutaj szedł, bo nie chcę wam spoilerować. Następny. Teraz Sonic 2. Hilltop Akt 1. Teraz musimy zejść tą kolejką w dół i podlecieć lub wspiąć się do tej wnęki, zniszczyć ten kamień i przekopać się w dół. Tutaj tak samo jak w poprzednim przypadku nie będę pokazywał dalszej ścieżki, gdyż nie chcę wam spoilerować poziomu. No i tutaj Tails sobie ziewa i zaraz przechodzimy do Sonica CD. To jest Wacky Workbench Akt pierwszy, przeszłość, jakby co, bo nie wyświetliło się. No i tutaj idziemy w prawo.
Prawo idziemy, staramy się trzymać blisko ziemi. To jest cholernie trudne. Ze względu na... O, to! Te trampoliny bardzo wysoko nas wybijają. I to mnie naprawdę bardzo denerwuje w tym poziomie. I z tego powodu nie lubię Sonika CD. Bo to jest najbardziej znielubiana przeze mnie Sonikowa gra. Między innymi z tego powodu. I najgorsze jest to, że nie mogę teraz tego, no, cięcia zrobić nie mogę. Nie mogę zrobić cięcia, bo nie będziecie wiedzieli, jak tam dojść. Więc spróbuję teraz przewinąć na tyle, na ile się da, by nie zepsuć odcinka. O, jesteśmy. Teraz musimy tutaj wskoczyć w tą ścianę. I tutaj mamy posąg, który daje nam pierścienie. O, dostałem osiągnięcie, jak widać. No i zbieramy pierścienie i to jest bardzo fajna miejscówka. Jeśli ktoś potrzebuje trochę pierścieni, bo na przykład mu źle idzie w tym Sonicu CD. Bo gra jest trudna. Idziemy dalej. Teraz jest Wacky Workbench, zła przyszłość. Ma znaczenie, że powinna być zła, bo w przeciwnym przypadku nie znajdziemy tej znajdźki, tego ukrytego miejsca. To znowu mnie to denerwuje. Te platformy trampolinowe, które są podłogą, bo one zdecydowanie za wysoko wybijają. No, gdyby wybijały trochę słabiej, to już byłoby fajnie. Ale rozumiem, że trzeba dostać się tak wysoko, ale można by trochę przeprojektować ten poziom, bo to trochę denerwuje. Zwłaszcza, że na platformach się blokujemy. O, to jest to samo miejsce. Tutaj znowu musimy wskoczyć w ścianę po tej rampie. I to jest posąg Eggmana. Niszczymy go. No i spadają na nas miny. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Do widzenia, ziomy.